Roberek, Adam, Anabolic Fishing. Co, zapraszam was na kolejną moją przygodę, tak? Lecimy na bardzo duże jezioro. Będziemy próbować złapać dużego szczupaka i okonia, nie? Trzymajcie się, do później, hej. Dobra, poszukamy trochę rybek, tak? Mamy jedenasty metr, powinno zacząć coś tu się dziać zaraz. Okoń. Ale poszukamy więcej trochę ich. Jest następny okoń. O, to będzie szczupak, powiem wam. Dobra, trzeba go zaatakować. Dobra. Taka akcja. Siedź. Aj, spadł. O, mizerki. Siedź. Jest. No i będzie fajny okoń. O. Patrzcie. Dzień dobry. Jako, że pierwszy jesteś, to na kolację pójdziesz. Będziesz zjedzony. Dobra. W takim razie rybki to są, tak? O, już mi się poplątało. To dobrze wytypowałem, że tu są. Więc puścimy sobie, o. Mamy kolejne ryby. Dobra, cyk. Nie jest to może najlepszy sprzęt do berca, ale...
Siedzi. No. Też fajny się. No. Grubas jaki. Cyk. Piękny jesteś. Dobra, mam dno. No, mamy konia. Jest. Spodziewamy się strzału teraz. No co jest, okoń skład się nie podoba. Dobra, popłyniemy poszukać trochę i więcej. Cicho to zrobiłem, nie? Zobaczymy, czy się okonie spłoszą. Czy się nie spłoszą. Dobra. Co, będziemy tu walczyć, tak? Porozrzucamy kije, zobaczymy, co się dzieje w świecie. Na większe przynęty. O tak, w prawo, w lewo. To żebyśmy się nie zabili, a zobaczymy, co pod łódką słychać. Pod łódką są okonie. Aj, był strzał. Aj, znowu był strzał. Przy dole łódki trochę stan siedzi. Aj.
Widzicie, jak wyszły? Są wariaty. Siedzi. No, fajne. Up. Cześć koleżko, zmykaj. Jest. Ło! Fajniusi. Patrzcie na jak powychodziły, widzicie? Mhm. O! Za samą łybkę był. To jest on. Co był? Na wędki już siadam. Dobra, jesteśmy na dnie i mamy okonia. Spadł. To był on. Aj. A, siedzi. Czy go ładnie odprowadził? Chodź. Hop. Zmykaj. No, to jest fajne łowienie, co? Wypłynąłem niedaleko portu. pięć minut od portu. dwanaście metrów. Co? I mamy zabawę. Siedzi.
Taka to jest zabawa. Kolejna gruba świnia. Hop. Siedź od razu. No, fajna ryba będzie. Mm. Patrzcie, jaki piękny garbus. I cały czas, co rzut, opad w dół i jest strzał, opad w dół jest strzał. Zaraz sobie może złapię trochę po łapie, porzucam dalej trochę, podżiguję, a na razie werta jadę. Dobra, wer... A i siedzi. Chciałem zostawić werta, od razu załadował. Kurde, nie mam jak dobrze pokazać wam to. Patrzcie, jak pięknie wyszły. Ach. Kolejny gar piękny. A wam pokażę, jak na hosondzie pięknie wyszły. Patrzcie. Jak powychodziły pięknie. Jak to wygląda. Cyk. Tutaj kolejny trzydzieści plus. Idziemy podżigować. Siedzi. Hop. Cześć, kawalerze. Smykaj. Dobra, ty se tam spadnij. A my sobie sprawdzimy ten kijek teraz.
Powinien tu już zębaty się kręcić. Są to okonie. Jego żarcie. Mamy grubą rybkę. Prawdopodobnie to jest szczupak. Będzie chyba. Duża ryba to jest. Tak. To nie szczupak jest. Powiem wam, jednego nie wyjąłem szczupaka z podbieraka, a już mi drugi załadował. Patrzcie, co się dzieje. Ale jaja. Kurde, no. To są po prostu jaja. Muszę jakoś się ogarnąć tutaj z tym wszystkim. Mam. Jeszcze go podhaczyłem. Jest cool. To dopiero jaja ci powiem. Dwa szczupaki. Jak on tutaj się podhaczył? Dobra. Kręci sobie.